The fortress of Shalatuwar was constructed by the Knights of old so they could control the mountainous region of Yerevan. Many years ago, however, the Knights retreated from that region. Since then, a powerful orc clan has arrived and settled there. The orcs, a people who've always been independent and strong, now serve the enemy, compelled to fight by a force more powerful than they.
Witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy Blade, Blade of Darkness. Tutaj muszę zmienić sobie ustawienia dźwięku. Może coś zmieni, ponieważ na nagraniach dźwięk jest taki jakby puszczany przez tubę. A to są dalsze przygody naszego barbarzyńcy. Tym razem zawitamy w fortecy Shalatuwar, panowanej przez orków, no i gobliny, wiadomo. Jedni są powiązane z drugim, ale ładnie. No chodźcie. I po kłopocie pierwsi zabici, ja już tutaj zapiszę grę. Fajna, klimatyczna muzyka, to podstawa. Tutaj mamy już pierwszego, groźniejszego przeciwnika, czyli orka, którego wykończę za pomocą tych oto ciosów. A wypij sobie. Ja przez ten czas przygotuję no super cios. No i poziom, proszę państwa. Trzeci poziom. Trzeci poziom, trzynasty poziom. Ojej, chyba późna pora. To jest Combat Sword dla rycerza. Tak w sumie przy okazji dodam, że użytkownik Chaven, mm, nie wiem, czy go znacie. Jak nie znacie, to polecam. Ale właśnie ten pan wrzucił, wrzuca cotygodniowo w soboty wydanie wieczorne. Jest to e, taki audiolog dla mnie w formie, jak dla mnie w formie audycji radiowej. Nie wiem, jaki jest jego osobisty stosunek do tego zagadnienia. Aczkolwiek polecam. Można dowiedzieć się naprawdę interesujących rzeczy, posłuchać dobrej muzyki oraz usłyszeć opinię człowieka, któremu zależy na losach Polski, na tym, aby nasz kraj, nasza kultura i wszystko, co z nią związane, przetrwały w natłoku tej całej Unii Europejskiej i innych shitów.
Ale to taka mała dygresja w stosunku do gry. Żeby było też wielotematycznie, a nie tylko siekanina potworów. Ja tu zaraz zginę. Jak można zauważyć, ci orkowie z tymi lepszymi brońmi są naprawdę sporym wyzwaniem. Należy się ich wystrzegać. O, tutaj kulka spada. Ojojoj, uuu, zgniotło biednego orka. Tarcza się połamała, toporek też się połamał. Przykro mi. Bywa. Tutaj się czai kolejna bestia. Niech tylko skoczy. No i nie podszedł. No ja już przygotowałem dla niego małą niespodziankę. Cholera, no. Mogę zginąć teraz. Mili państwo, widzicie? On jest wyżej. Dobra. Czas na zabawę małą ilością życia i hardkorowym graniem. Albo wiecie co, użyję sobie Full Life Potion. Tak, teraz mnie też uderzył. Ale trudno. Znów, Boże, nie, nie uda mi się zrobić tego ciosu. Teraz miałem okazję. God damn it, co jest? Dobra, w dupie. Niszczyć zwykłymi ciosami. Dobra. Teraz jest moja pora, tak, moja pora. On mnie jeszcze zdążył sieknąć. Dobra, żeby nie było lipy, to nie będę wczytywać. Straciłem bardzo dużo zdrowia. Dodatkowo straciłem bardzo ważną miksturę. Trudno się mówi, jedzie się dalej. Ale warto, warto. Po co tam potem wczytywać? Bawić jakieś savingi. To jest hardkorowe granie, a nie. O, niech ten se walnie tego, sieknie. Oni się zaczną tłuc zaraz. Albo się nie zdążą nawet potłuc. Trzeba uważać na, na ten miecz, żeby nas nie zatruł. No, poskocz teraz. Karakanie strany.
Ciekawa architektura na tym poziomie. Tam się czai jakieś gówno. A nas interesuje to pomieszczenie. Dlaczego? Może tam jest pewien smakołyk dla naszego barbarzyńcy. A mianowicie, proszę państwa, Barbarian Light Armor. Otóż to. Lekki pancerz dla barbarzyńcy. Oraz miecz. A mianowicie Flat Sword. Ktoś by mógł przetłumaczyć, że to jest lekki miecz. Lekki, Boże. Płaski miecz. Płaski miecz. Bardzo potężny. Bardzo długi. Co jednocześnie sprawia, że siekanie potworów będzie bezpieczniejsze. Przy tym strasznie potężny. Aktualny współczynnik mocy wynosi dwieście sześć, przy czym defensywa wraz z pancerzem, który właśnie przed chwilą założyłem, wynosi dwadzieścia trzy. No jak widzicie, można spokojnie siekać zwykłymi ciosami potwory, nie trzeba się bawić w żadne kombinacje. Tego nie, bo to jest taki save w razie czego, gdyby to nagranie się nie udało. Flat Sword Destroyer na czternastym levelu, czyli nawet jeszcze nie mogę użyć tego specjalnego ciosu. Tutaj uwaga na gobliny. O cholera, skoczył następny. Dobra, skoczę daleko, jeszcze raz skoczę. I teraz niech do mnie podskoczy. Nie bawimy się łukami, to jest niehonorowe. Gobliny nie wiedzą, co to. Byleby tylko zabić. No, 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 Marek, coś tutaj słabo ze zdrowiem. Trzeba uzupełnić zdrowie, bo tak to będzie lipa. Na przykład tą miksturę pięćset. Świetny jest ten miecz. Naprawdę. Będzie mi teraz służył. A i taka mała jeszcze informacja, że a propos tego miecza. E, to ten cios specjalny tego miecza jest przepotężny. Jest o niebo lepszy od tamtego Bloodlust i, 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 i Slaying Sworda. Przekonacie się o jego mocy, gdy osiągnę poziom czternasty. Eee, jeśli się irytujecie tymi częstymi save'ami, to przepraszam, ale niestety, jak już powtarzałem, ta gra bez save'ów byłaby piekłem, ponieważ nie ma tutaj żadnych poziomów trudności. Co czyni tą grę na swój sposób ciekawą, ponieważ nie można narzekać na to, że nie można narzekać i jednocześnie się chwalić tym, że o, ja przeszedłem na najwyższym poziomie, ale jestem dobry, ojeny, klękajcie mi, całujcie pierścień i kłaniajcie się przede mną.
Nie, tak tutaj nie ma. Tutaj jest stały poziom trudności. No i mamy miksturę tysiąc. Użyję tej, której mam obecnie w ekwipunku. Gul, gul, gul. Podniosę tę, która wypadła z orczka. I lecimy dalej. Tutaj jest kosa. Po raz trzeci. Tak, po raz trzeci, ponieważ jedna była w Tomb of Epyra. Tutaj mam lekki pancerz dla Amazonki. A tutaj mamy ciała orków. Orków, goblinów. Nie mogę nagrywać późną porą. Coś wtedy mi się wszystko mąci. Niestety. Tradycyjne schodzenie po schodach. I tu już jest ciekawie. Tutaj mam taki jakby dowódcę tych orków. Tego orczego garnizonu. W tejże fortecy. Tutaj coś krzyczy. Macha tą maczugą. Rozkazuje swoim sługusom atakować naszą skromną postać. Pozwólmy im się zabić nawzajem. No. Tłuczcie się. Dlaczego nie chcesz mu oddać, goblinie? Oj, coś mi zaczyna przycinać. Przydałoby się zrobić miejsce na dysku tych nagrań, bo potem się okaże, że ten chce mnie atakować, czy nie chce. No. Słodziaszki. Słodziaszne gobliny. Ciach. Teraz ginie. I tutaj znów ten dowódca zacznie coś krzykać. Oj, niezadowolony. Oj, oj. Trzeba coś mocniejszego na tego barbarzyńcę durnego. Pokażemy mu swoją siłę. Yeah. Co tu się okazuje? Pan Minotaur, jakże prosty do pokonania, o czym się przekonaliśmy w poprzednim odcinku. No to co, panie Minotaurze, jak tam pana dzień mija? Proszę, to jest moja odpowiedź. To jest moja odpowiedź i podwójna. Pozwól mi odpowiedzieć jeszcze cztery razy. Po raz kolejny mogę powiedzieć, tym samym. W sumie to miło się rozmawia z panem. Jak widzicie, to jest bezproblemowa walka. Po każdym ciosie, nie wiem, krzyczy na mnie.
Jakby chciał mnie przestraszyć, nie wiem. I takie rzeczy się już widziało. Podejrzewam, że już za zabicie tego Minotaura będę mieć albo bardzo, albo będę mieć level, albo będę mieć, będę w stanie podlevelowy. Tak, zyskałem dużo doświadczenia. I tutaj mam Trident. Słaba broń. Nieopłacalna. No i tutaj już wychodzi sam szef. Warto zauważyć, że ma dość ciekawą tarczę, która sprawia, że pokonanie go jest o wiele cięższe niż w przypadku zwykłego, zwykłego orka. No ale on coś tam, nie wiem, zawiesił się. Mi się znów nie udało zrobić super ciosu. A tak, bo ja teraz nie chciałem zrobić super ciosów. Teraz miałem atakować zwykłymi ciosami. No, może sobie wypić tą miksturę, ja mu nie zabraniam. Cholera, no. Gin, ale pięknie to było. Cały pół tułowia mu ucięło jeszcze łapę. Świetnie. Ten klucz, który teraz otrzymałem, posłuży mi do... Do, do, do. Tutaj się nie da otworzyć. Schowam miecz, żeby szybciej biec. Chyba tutaj mi do czegoś posłuży, tak. To jest jakaś dźwignia do bliżej nieokreślonych celów. I co my tutaj mamy? Trzeba się spiąć tutaj, tutaj, nie tu, ojej, ale jakbym tam spadł na dół, to nie byłoby przyjemnie. Hyc, hyc, hyc. Jesteśmy na górze, tutaj jest jakieś tajemnicze pomieszczenie i mamy tutaj Power Potion. Przy-, przyda się. Oraz Scimitar, Scimitar, czy jak tam się czyta. Potężna broń dla, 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 dla rycerza. Naprawdę potężna. Ja pamiętam, że jak grałem rycerzem, to używałem jej maniakalnie. Aha, ta dźwignia posłużyła mi do otworzenia tych tutaj krat chyba, tak. Otóż to. Ten odcinek będę wrzucać przez wieczór, przez noc. Z soboty na niedzielę. O, tutaj dźwignia. Mm, teraz chyba tutaj do przodu, z tego co pamiętam, czy nie? Tutaj jest nowy goblin, co zwiastuje tylko, że... Tylko to, że coś się musiało pojawić nowego.
Cholera, trafił. Ale mi to mało zrobi. <laughs> Jak fajnie główka poleciała jego. Nie, to tarcza. Ojej. Ale jestem okrutny. Czyli trzeba skoczyć tutaj. I teraz co? Bo się już powoli gubię. Tutaj trzeba. Tak, tutaj. No, no. Nie skacz tak. W sumie jakby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Takie przysłowie jest. Ciach, ciach. Pięknie. Chyba tego będę teraz używać. Ponieważ to jest świetne. Spójrzmy na to. Ciach, ciach. No, załatwia większość naszych problemów. I tutaj pamiętam, był taki jeden bug, glitch, czy jak tokolwiek nazwiecie. Jakkolwiek to nie nazwiecie. Ułatwienie. Ale niestety teraz nie działa. Polegało ono na tym, że potwory same podbiegały do tej kraty, a przez kratę mogłem ich atakować. Tak to muszę się męczyć. W tradycyjny sposób. Gnido zasrana. Tarcze. Myślą, że mają tarcze i że są dobrzy. Pięknie. Załatwiony. Tutaj jest Celslok, czyli zamek do... Zamek, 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 który blokuje nam wejście do cel. Tutaj, ojej, ork. I to z tym znienawidzonym przeze mnie młotem. Ale żem się wrąbał, no. Co to z tego wyniknie? Tłuką się nawzajem. Ork zatłukł swojego kolegę. No, bijcie się. Ja z chęcią popatrzę, jak wy się lejecie. O, pięknie. O, cholera, jestem teraz pod kratami. Czy uda mi się... Uda mi się... O, cholera. Ale mnie dziabnął. Dobra, czas wyjść naprzeciw. No, ładnie. Nie powiem. Jako że jestem blisko levelu, to już po prostu nie patrzę na to, że mam mało zdrowia. Mm, hmm, co tutaj trzeba zrobić? To jest jakaś drewniana ściana. Tam są kraty. Tam do przodu trzeba iść. Nie podoba mi się to tak, jak myślałem.
O cholera, nienawidzę tego po prostu. On ma jakiś dłuższy zasięg broni. No. Oj, Marek, Marek, dużo złości we mnie. Agresja, ciemna strona mocy. Kolejna gnida. Pięknie. No już nie atakuj, już nie atakuj. I tutaj będzie dość ciężka potyczka z trollem i mrocznymi rycerzami. Nie. Ale troll tam będzie z tyłu. Tego trzeba pokonać z jak najmniejszą stratą zdrowia. O cholera, ale to było piękne z mojej strony. Aż sam z siebie jestem dumny. Tutaj mamy kurs, Curved Sword. Curved, czyli zakrzywiony. Z łaciny znamy też słowo, które jest używane dość często przez Polaków. Też mianowicie kurwet, tylko że <laughs> nie chcę przeklinać. Dobra. Chodzi o słowo kurwa. Po łacinie znaczy ono właśnie zakrzywione. A tutaj mamy pana trolla i pana orka. Śmiało zaatakuj swojego kolegę. Kolega zaatakuje swojego kolegę. No, ork. Aha, ork nie chce z nami się bić. Już na troll jest cięższy od Minotaura. O, jeszcze mnie jakimś cudem ten uderzył. O, fajnie, tłuką się nawzajem. Nie lubię udźwiękowienia w tej grze. Takie straszne jest trochę. Naprawdę. Jak się gra jeszcze wieczorem, to już całkowicie wymiata. Okej, zabity ork. O, już blisko, blisko, blisko. Dobra, czas na ostateczną anihilację mnie. Oj, ale porażka. Jest fail zaliczony na ten odcinek. Poprzedni był jakiś? Chyba był. Nie pamiętam już dokładnie. Ale chyba jakiś był fail. A, miała być ostateczna anihilacja trolla. Ostatnio okazało się, że to on mnie zanihilował. I poziom, proszę Państwa, poziom. Oraz klucz do cel. Oraz przepiękny cios, a mianowicie Destroyer. No.
O, takie coś. I to jest overpowered. To jest, to, to jest klucz do szczęścia. To jest... Ten cios to jest klucz do wiecznego szczęścia, który będzie dostarczało mi radość przez następne kilka odcinków i lokacji. Spójrzmy na taki ork przykładowy. Niech skoczy. Ja wykonuję takie coś i po nim. Po, po, po sprawie, widzicie. Szybko, łatwo, prosto. Ekonomicznie, bo mało kondycji schodzi. Znaczy, może nie mało kondycji, aczkolwiek schodzi jej stosunkowo taka ilość, że po prostu już potem nie potrzebujemy jej wcale. Tutaj będzie ciekawa wymiana zdań z rycerzem. Spójrzmy.
Thank you, my friend.
Dziękuję, mój przyjaciel.
Although you come too late, but there is still hope, and only the sacred markings on the stones reveal the way. Come with me. Let us leave this dungeon, and while we walk, I shall explain to you how to recognize the signs. No!
O nie, to ork. Wyskoczył i zabił naszego przyjaciela. Niestety. Ten rycerz mógł pomóc nam wydostać się z tego shitu. Tak jakiś głupi ork sobie zrobił zabawę z jego głową. Ach, te orki, orki. O, to już będzie końcówka tego odcinka. Tylko pozostaje jeszcze walka z dwoma orkami. Ja was będę już... Zapraszam was ciągle do kolejnych odcinków. Między innymi Morrowinda również. Oraz tej serii. Jeśli wam przypada do gustu. Sądząc po tym, że ktoś tam lajkuje oraz komentuje, dziękuję wam bardzo za to. To ja mam motywację również do nagrywania tejże serii. Także cóż, nie pozostaje mi nic innego jak zapisać i pożegnać się z wami do następnego odcinka. Bywajcie.